Omawiałem już pierwsze 10 albumów z serii komiksowej Kapitan Kloss do scenariusza duetu Andrzej Szypulski, Zbigniew Safian i rysunków Mieczysława Wiśniewskiego, która wydana była oryginalnie w latach 1971-73 nakładem Sportu i Turystyki. Dzisiaj przyjrzę się pozostałym 10, próbując odpowiedzieć na pytanie, czy komiks ten ma z dzisiejszego punktu widzenia jakąkolwiek wartość, jako że wydawnictwo Muza opublikowało niedawno zbiorcze wydanie wszystkich 20 tomów. W albumie 11 pod tytułem Partia Domina Kloss, przebywający na urlopie we Wrocławiu, próbuje wyśledzić agenta Gestapo działającego w strukturach polskiej grupy wywiadowczej. Podejrzana jest córka niewidomego organisty Liza, z którą spędził wieczór, na którą podziemie wydało już wyrok śmierci, ale on przekonany jest, że dziewczyna jest niewinna. Jest to kolejny odcinek, w którym scenarzyści starają się przemycić wątek romansowy w stylu Jamesa Bonda, ale dialogi pomiędzy Klossem i Lizą brzmią sztucznie i sztywno. Jest tu również parę momentów komicznych. W jednym Kloss rozpoczyna rozmowę z nieznaną sobie dziewczyną, mówiąc: mam naprawdę mało czasu, parę dni, wracam na wschód z transportem dywizji Eberhardta, o psia krew, nieopatrznie powierzając jej ważną tajemnicę wojskową. W innym mierzy z pistoletu do członka podziemia, który mierzy do niego i przekonuje go do rzucenia broni słowami: strzelam szybciej. Przeciwko sobie ma mało rozgarniętego oficera gestapo, który pozostawiony sam salutuje do wiszącego na ścianie portretu Himmlera i w uniesieniu mówi do niego: proszę o awans. Rysunki Mieczysława Wiśniewskiego ponownie wypadają nieudolnie. Znów twarze postaci zamiast na siebie patrzą w kamerę i ponownie nie udaje się artyście przedstawić głównej postaci kobiecej w taki sposób, by wyglądała atrakcyjnie. Dużo ciekawiej prezentuje się fabuła albumu 12, noszącego tytuł Noc w szpitalu. Polscy partyzanci próbują porwać niemieckiego naukowca Ernsta von Kruka, pracującego nad tajną bronią. Akcja nie udaje się i postrzelony von Kruk ląduje w polskim szpitalu razem z partyzantką o imieniu Ewa. W szpitalu działa agent gestapo, dzięki czemu Niemcy dowiadują się, że najprawdopodobniej trafił tam raniony naukowiec. Kloss musi jednocześnie ocalić Ewę, zdemaskować agenta i nie dopuścić, by von Kruk ponownie wpadł w ręce Niemców. Jest to emocjonująca opowieść, bo nie sposób przewidzieć rozwoju wydarzeń, ani odkryć, kto jest informatorem gestapo.
Kloss raz po raz wykazać się musi szybkością myślenia, bardziej niż umiejętnością szybszego strzelania od innych, by wydobyć się z coraz większych, zdawać by się mogło niemożliwych opresji. Zamiast naciąganego romansu mamy tym razem dość wiarygodnie przedstawione bohaterstwo prostych ludzi, gotowych poświęcić życie, by ratować życie pozostałych. Autorzy pod koniec nie po raz pierwszy tak kierują akcją, by szczęśliwym zbiegiem okoliczności Kloss zawsze wyszedł bez szwanku. W albumie 13, który nosi tytuł Podwójny Nelson, Kloss zostaje wysłany przez Abwehrę do Polski, do pewnego uzdrowiska, by odnaleźć emisariusza angielskiego wywiadu. Towarzyszą pani major Ewa Fromm, nie tylko inteligentna i bezwzględna, ale która jako przełożona od początku rozstawia Klossa po kątach i jest najwyraźniej nieczuła na jego męskie wdzięki. Głównym podejrzanym jest antypatyczny radca Ministerstwa Propagandy Gebhardt, który w okolicznych lasach ukrył kolekcję porcelany milionowej wartości. Jest tu szereg motywów, które już w serii widzieliśmy. Partyzanci ponownie chcą zabić Klossa, nie zdając sobie sprawy, że jest radzieckim agentem, ale tym razem przekonujemy się, że jest on najwyraźniej obdarzony nadnaturalnymi siłami, bo nawet spętanie mu rąk za plecami nic nie daje. Z fabuły wynika też, że trudno znaleźć jakiegoś oficera Abwehry, który nie byłby jednocześnie polskim agentem. A na koniec wszystko jak zwykle układa się doskonale, by można było dostarczyć Niemcom rzekomego angielskiego szpiega, a w istocie wyeliminować kolejny czarny charakter. Nieco oryginalniej prezentuje się album 14 Żelazny Krzyż. Poznajemy hrabiego Wąsowskiego, który regularnie urządza polowania w towarzystwie wysokich oficerów Wehrmachtu, którzy nie podejrzewają, że jest on na usługach polskiego podziemia. Podczas libacji alkoholowej Sturmbannführer odkrywa w łazience skrytkę z mikrofilmami. Wąsowski zostaje aresztowany, a Kloss podejmuje karkołomną próbę, by wykorzystać ten fakt i przekonać Niemców, że znaleziona przy nim lista zbrodniarzy wojennych jest w istocie wykazem nazwisk agentów działających dla wrogiego mocarstwa. Jest to oczywiście bardzo naciągana i zupełnie fantastyczna historia. Niemcy na każdym etapie dają się manipulować i wodzić za nos. Najpierw przyjaźnią się w najlepsze z jakimś polskim arystokratą i najwyraźniej przekazują mu tajemnicę wagi państwowej. Podczas imprezy piją jak świnie. Gestapo, jak zwykle, nie jest w stanie wyciągnąć od aresztowanego żadnych zeznań. Następnie Niemcy skazują na śmierć swych najbardziej zasłużonych oficerów w oparciu o jakąś niesprecyzowaną listę nazwisk, a na koniec wystarczy jeden granat i dwa karabiny, by dokonać udanego ataku na transport wojskowy przewożący najważniejszego aresztowanego III Rzeszy. Album 15 pod tytułem Tajemnica profesora Riedla ponownie porusza temat naukowców, którzy dostarczyć mają Niemcom cudownej broni, która ma przechylić szalę zwycięstwa na ich korzyść. Tym razem najwyraźniej chodzi o bombę atomową.
Kloss zaprzyjaźnia się z Siegfriedem Riedlem, by dotrzeć do jego ojca, profesora Riedla. Dzięki niemu trafia do tajnego laboratorium w Alpach, bo jak widać każdy może wejść z towarzyską wizytą do najpilniej strzeżonego niemieckiego ośrodka badawczego w kluczowym momencie wojny. Nocą wystarczy wskoczyć do przejeżdżającej ciężarówki, by dostać się do środka, a drzwi do gabinetu Kloss otwiera, cytat, specjalnym wytrychem. To interesująco rozpoczęta opowieść z niejednoznaczną postacią syna, najwyraźniej rozdartego pomiędzy przywiązaniem do kraju i ojca, a świadomością, że znajduje się po niewłaściwej stronie historii, ale kończy się ona niejako niczym. A finałowa scena nie ma żadnego sensu, bo skoro badania profesora Riedla nie mają żadnej wartości, to po co Siegfried wysadza jego laboratorium, co Kloss kwituje enigmatycznym stwierdzeniem, że Siegfried Riedl dokonał zemsty. Kolejną bzdurą jest tu fakt, że Kloss, jako osoba najwyraźniej wiedząca wszystko i znająca się na wszystkim, z miejsca orientuje się, czym jest bomba atomowa. Album 16 pod tytułem Spotkanie na zamku opowiada o tym, jak wycofujący się Niemcy próbują ukryć archiwum Abwehry na terenie zamku w okolicach Wrocławia. Kloss ma przeciwko sobie odpowiedzialnego za nie pułkownika Ringa, bezwzględnego SS-mana Schenka, a także agentkę aliantów przebraną w mundur SS. Autorzy próbowali wystylizować tę historię na ekscytującą opowieść o jakimś ukrytym skarbie. Jak zwykle mamy kilka postaci, które próbują toczyć ze sobą skomplikowaną i niebezpieczną grę w obliczu nieuchronnie nadciągającego frontu. Dość ciekawa i niejednoznaczna jest postać 16-letniej Niemki Ingi, ale cała sytuacja od początku jest niedorzeczna. Trudno uwierzyć, że Niemcy w 1945 roku gotowi są ginąć dla jakiegoś archiwum, ani że alianci tak bardzo pragną je zdobyć, że dochodzi do jakiegoś dramatycznego starcia wrogich sobie wywiadów. Ponownie wydaje się, że ilekroć mamy trójkę niemieckich oficerów, dwoje z nich to agenci. Aż dziw bierze, że w tej sytuacji Trzecia Rzesza w ogóle była zdolna do prowadzenia wojny. A w to, że agentką jest oficer SS, już kompletnie nie chce mi się wierzyć. W finale jak zwykle wszystko układa się po myśli Klossa i ci, którzy trzeba, zabijają się nawzajem. Rysunkowo Wiśniewski robi tu pewne postępy. Postacie sprawiają bardziej naturalne wrażenie, zwłaszcza Inga, ale wrażenie wizualne psują katastrofalnie złe chwilami dymki. Wyglądają one tak, jakby artysta najpierw je rysował, a potem próbował wpisać w nie teksty, co owocuje tym, że te pierwsze są często zdecydowanie za małe lub za duże. Album 17 nosi tytuł Akcja Liść Dębu. Kloss próbuje uratować oddział spadochroniarzy, którzy mają wylądować w lesie, gdzie znajduje się jednostka grenadierów SS. Ma też na głowie Francuskę, która stara się uratować od rozstrzelania niemieckiego oficera skazanego na śmierć za wycofanie swego oddziału na korzystniejsze pozycje.
Przedstawiona tu akcja jest niezwykle karkołomna. Problem tylko w tym, że ponownie mało historycznie wiarygodna. Wszyscy w nią zaangażowani, agent wywiadu i lokalni partyzanci, są gotowi narażać się na niemal pewną śmierć, tylko po to, by ocalić jakiś anonimowy w istocie oddział spadochroniarzy, jakby od tego zależało powodzenie całej II wojny światowej. Kloss bez problemu przebiera kilku Polaków w niemieckie mundury i ci z powodzeniem przechodzą przez linię frontu, co jest kompletną bzdurą. A na koniec scenarzyści stosują swój ulubiony chwyt, to znaczy by wydobyć się z jakiegoś stworzonego przez siebie galimatiasu, pozbywają się wszystkich, których należy się pozbyć, by tylko Kloss uszedł z życiem. Najpierw Niemiec Kusał zabija podejrzaną, zamiast ją przesłuchać, a potem sam daje się zabić, próbując uciekać. Wiśniewski wreszcie udanie rysuje ładną kobietę, wspomnianą Francuskę. Ma natomiast wyraźne problemy ze wzrostem swych postaci. Na przykład ta dziewczyna raz wygląda na dorosłą, by za chwilę mieć wzrost 10-letniego dziecka. Album 18 ma tytuł Oblężenie i ukazuje ostatnie godziny fikcyjnego miasta Tolberg, które wkrótce ma wpaść w ręce polskiego wojska. W mieście toczy się gra pomiędzy Klossem i SS-manem Brunnerem, którego stawką jest życie pracowników miejscowej fabryki, zaminowanej na rozkaz Niemców, oraz profesora Glasa, specjalisty od rakiet V2. Tym razem opisana to historia wydaje się bardziej historycznie wiarygodna, chociaż rzecz jasna nie wszystko powiedziane jest wprost. Rosjanie usiłują zwerbować Glasa z niesprecyzowanych w komiksie powodów i Kloss daje mu do zrozumienia, że jeżeli pójdzie na współpracę, ocali życie swego syna, który wpadł w ich ręce. Dużym atutem tego odcinka jest powrót głównego przeciwnika Klossa, Brunnera, który wyrasta na charyzmatyczny czarny charakter. Jest cyniczny, bezwzględny i nie jest idiotą, jak wiele innych postaci Niemców w tym komiksie. Mamy też w miarę ciekawą, choć niepełną psychologicznie osobę, niemieckiego inżyniera, który waha się, czy nie przyjść na polską stronę, ale ostatecznie pozostaje wierny hitlerowcom. Do minusów komiksu należy to, że po raz kolejny SS nie jest w stanie wydusić z nikogo jakichkolwiek zeznań. Wygląda na to, że nikt się ich tu nie boi. I po raz kolejny widzimy polskie wojska samodzielnie oswobadzające Polskę, jakby nie było czegoś takiego jak Armia Czerwona. Najlepszym albumem w całej serii jest album 19 pod tytułem Gruppenführer Wolf. Rozgrywa się w zdobywanych przez Rosjan ruinach Berlina. Kloss zostaje wyznaczony do wyśledzenia zbrodniarza wojennego tytułowego Wolfa, który mimo nieuchronności klęski do końca wydaje rozkazy zgodne z wolą Führera. Kloss dostaje się do kierowanego przez aliantów obozu jenieckiego, gdzie przebywają czterej najbliżsi współpracownicy Wolfa i próbuje zorganizować wspólnie z nimi ucieczkę, gdy zostaje zdemaskowany przez Brunnera.
Jest to świetna i dość oryginalna historia, która trzyma nas w napięciu aż do ostatniego rysunku, na którym zagadka Gruppenführera Wolfa zostaje rozwikłana. Rzecz jasna cała intryga nie wydaje się w pełni wiarygodna, choć nie można wykluczyć, że coś podobnego mogło zdarzyć się naprawdę. Opowieść ta prawidłowo jednak oddaje, że się tak wyrażę, ducha opisywanych wydarzeń historycznych w nieco tylko fantastyczny sposób. Ukazuje próby podejmowane przez niemieckich zbrodniarzy uniknięcia odpowiedzialności. Podobać się mogą przygodnie pokazane sceny, w których widzimy niemieckie czołgi pozbawione paliwa i bezużyteczne oraz grupkę chłopców gotowych wciąż umierać za Hitlera. Niemieccy oficerowie nie są tu wyłącznie ukazani jako banda idiotów i zbrodniarzy. Za to widzimy amerykańskiego oficera z nogami na biurku pijącego piątą już tego dnia butelkę Coca-Coli, co może tłumaczyć jego niski poziom wykazywanej tu inteligencji. Rysunki Wiśniewskiego też są najlepsze w całej serii. Wreszcie mają w sobie jakąś dynamikę, a postacie nie przypominają kukły. Walka wręcz w wykonaniu Klossa wygląda całkiem całkiem. Album 20 i ostatni pod tytułem W ostatniej chwili jest rodzajem epilogu całej serii. Jego akcja rozgrywa się już po wojnie w Szwajcarii, gdzie trafia Kloss, otrzymawszy zadanie polegające na namierzeniu szajki niemieckich oficerów planujących ucieczkę do Ameryki Południowej. Skutecznie podaje się za kogoś, kto również pragnie uciec w ten sposób, ale w tym momencie pojawia się Brunner i cała akcja bierze w łeb. Niestety Kloss, pozbawiony niemieckiego munduru, zdecydowanie nie wywołuje podobnych emocji co wcześniej, a brak realiów wojennych sprawia, że prawdę mówiąc z całej opowieści wieje nudą. Komiks pokazuje pewien istotny element powojennej rzeczywistości, jakim było przedostawanie się nazistowskich zbrodniarzy wojennych do Ameryki. Wskazuje też na udział w tym procederze krajów neutralnych, w tym wypadku Szwajcarii. Scenarzystom nie udało się jednak sklecić z tego emocjonującej opowieści. Brunner po raz drugi z rzędu wyskakuje niczym diabeł z pudełka, by pokrzyżować plany naszego bohatera, co sugeruje, że świat jest w istocie wyjątkowo mały i gdziekolwiek Kloss się ruszy, jest tylko kwestią czasu, zanim nie natknie się na niego. Ostatni rysunek sugeruje, że być może będzie jeszcze jakiś ciąg dalszy, ale dalszego ciągu już nie było. Jak ocenić z dzisiejszej perspektywy serię komiksową Kapitan Kloss? Myślę, że zdecydowanie negatywnie. Jest to na pewno dzieło swoich czasów. Dodajmy czasów, kiedy polski komiks prezentował jeszcze bardzo kiepski technicznie poziom. Dialogi są w większości sztuczne, postacie papierowe, a wszystko co widzimy jest okraszone intensywną i często niepotrzebną narracją. Scenarzystom nie udało się wyczarować tu tego wszystkiego, co czyniło popularnym serial telewizyjny. Komiksowy Kloss nie ma wdzięku Stanisława Mikulskiego. Tylko jeden album z 20 posiada fabułę, którą można uznać za zajmującą, album 19. Kloss rozczarowuje nawet w zestawieniu z powstałym wcześniej Podziemnym Frontem, choć przecież powstał na podstawie teoretycznie lepszego materiału wyjściowego. Także rysunki Wiśniewskiego, choć z czasem poprawiają się nieco, są kolejnym powodem, by po ten komiks dzisiaj nie sięgać.